Witam bardzo serdecznie. Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna. Dzisiaj, moi drodzy, nadszedł czas na wiadomość dla Ciebie, przekaz od kart Tarota. Zobaczmy, co karty mają do przekazania. Wiadomość dla Ciebie. As kielichów, arcykapłanka, sprawiedliwość, karta wisielca, umiarkowania i króla buław. Bardzo ważny przekaz jest tutaj, są aż 4 arkana wielkie na te 6 kart, więc ważny przekaz. Jest tutaj, moi drodzy, pokazane dużo miłości, dużo troski, którą macie w sobie, tak? Macie tą miłość, jest w Was. Kochacie i chcecie być kochanymi, to jest najważniejsze, serce na dłoni. Tutaj jest pokazana rozmowa z kobietą, być może rodzinną, raczej na pewno, dojrzałą, może być starsza, ale tak niekoniecznie, około 50 roku życia może być. Tutaj może ona Wam wyjawić jakąś tajemnicę, ale też, moi kochani, jest tu na horyzoncie karta sprawiedliwości, czyli szykują się jakieś sprawy z przeszłości rozliczeniowe. Być może będziecie w najbliższych dniach załatwiać jakieś sprawy urzędowe, będziecie rozliczać się z przeszłością. Możliwe, że też niektórzy będą przygotowywać jakieś dokumenty, umowy, papiery i tego rodzaju sprawy, ale także pomału będziecie chcieli powrócić do takiej równowagi życiowej, do balansu. Możliwe, że najbliższe dni będą odpoczynkiem dla Was również, ponieważ jest tutaj, moi drodzy, chęć odpoczynku. Jesteśmy wszyscy przemęczeni, powiem szczerze, zabiegani, zapracowani. Może być bardzo sympatycznie, też szykuje się jakaś miła pomoc, rozmowa, wsparcie od mężczyzny, który być może zaproponuje jakieś życiowe tutaj rozwiązania, podpowiedzi. Także dużo dobrego szykuje się, ale przede wszystkim odpoczywajmy, jeśli tylko możemy. No bo ten okres taki jesienno-zimowy naprawdę wszystkim daje w kość. Dzwonicie do mnie i wiem, że już niektórzy mają naprawdę dosyć, a dopiero jest jesień i jeszcze zima się nie rozpoczęła, moi drodzy, więc dużo cierpliwości.
do tej aury pogodowej, która jest bardzo zmienna. No dobrze, kochani, ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Tutaj wyjaśnienia, moi drodzy, odpoczynku i wszystkiego naprawdę dobrego ode mnie dla Was. Do usłyszenia.